Behind something to remember.
Nie ma już opcji.
What the fuck?
Czyli możemy powiedzieć, od kiedy ma się zacząć tekst. Ma śpiewać.
Okej, a to już są mega zaawansowane opcje. Kurczę, no dobra. No.
Przyjaciół, każdy w swoim rytmie. W sercach mamy siłę, w sercach mamy ciszę.
Cześć, witamy Cię na kanale i Kuba.
Daniel?
Dzisiaj porozmawiamy o dwóch modelach do generowania muzyki, a mianowicie o Suno i o Udio. To dwa programy z najlepszymi modelami do tworzenia piosenek, również ze słowami.
Nie tylko, Kuba. Możesz wrzucić na przykład kawałek pliku, na przykład jak grasz na gitarze albo pianino i on do tego się dostroi.
Wow, to chyba nowość.
Ale porównajmy. Przede wszystkim robiliśmy już raz odcinek o Suno, ale jak dzisiaj Ci pokażę Udio, to ja byłem w szoku, bo teraz naprawdę wokal jest aż za dobry.
Tak. Super, no to nie mogę się doczekać.
Zacznijmy od Suno.
Od Suno już minęło trochę czasu, jak myśmy je recenzowali chyba wiosną 2024 roku.
Tak, tu możecie zobaczyć starszy odcinek, bo tam jest dużo też ciekawych informacji. Teraz mamy model nowy, V4, on dopiero wszedł.
No dobra, Daniel, to pokaż w takim razie ten model V4, pokaż jakieś próbki tego, co ten model potrafi.
Dobra. Tutaj na głównej stronie mamy różnego rodzaju właśnie próbki. Fresh from V4.
Ok?
Posłuchajmy tego chwilę. Przewijmy, gdzie jest jakiś wokal.
I should leave behind something to remember.
Nie ma już...
What the fuck?
Pamiętasz, wcześniej był ten pogłos takiego, nie wiem, jak to nazwać, właśnie takie AI-owe.
Taki robotyczny choćby trochę, nie?
Tak, dokładnie. A teraz już tego w nowym V4 nie ma.
No dobra, puść jeszcze coś innego, no.
Może Dance Punk.
Znaczy, no w ogóle nie do odróżnienia.
Ale...
Powiem Ci, że to brzmi jak jakaś Avril Lavigne albo coś takiego. <laughs>
<laughs> Nie wiem, nie słuchałem. Ale wejdźmy teraz na to, jak stworzyć.
Mój brat słuchał.
Wchodzimy na Create.
Okej.
Tu możemy dać, klikniemy Custom, to możemy dać własny tekst, jak ta piosenka ma brzmieć.
Okej. Okej. Okej.
Zanim przyszedłeś, zrobiłem też dla Was w Perplexity kilka fajnych haków, co warto uzupełniać na przykład w Lyric czy Style of Music.
Mhm, mhm.
Więc zobacz, co mi odpowiedział Perplexity. Powiedział mi, że fajną techniką do adnotacji jest technika vowel, vowel, vowel. Ja niestety nie jestem zbyt muzyczny, więc totalnie nie wiem, o co chodzi.
Vowel to jest samogłoska.
Tak, no, że używamy dźwięków samogłoskowych, aby wydłużyć melodię w refrenach, więc pewnie to jest istotne, jak ktoś tworzy piosenkę.
O, ciekawe. Ciekawe, no.
Zastosowanie nawiasów, dodawanie drugiej lub trzeciej warstwy wokalnej, czyli możesz dodać nawias i tam będzie, wiesz, jaka...
Taki nakładał się wokal drugi, tak?
Tak jak masz jakieś małe chórki, to będzie kolejne warstwy, możesz to zrobić dzięki nawiasom.
Małe chórki.
Małe chórki.
Dobrze. <laughs>
Ale są też nawiasy kwadratowe, które pomagają w strukturyzacji utworu, zapewniające płynne przejścia między częściami.
Bo jest kilka podstawowych części, to jest verse, chorus, bridge, czyli mamy wersy, mamy refren, no i bridge to, co jest w muzyce, czyli coś, co się wyróżnia z całej muzyki.
Okej.
To jest takie przełamanie tej piosenki. Muzycy wiedzą, o co chodzi. I ważne jest, żeby być precyzyjnym w opisie stylu muzycznego, ale to się dotyczy i Suno, i tej drugiej aplikacji, więc tu mamy Udio.
Udio.
Tu mamy dokładnie takie mięsko, na przykład mamy tutaj przykład chill loft, ambient, down tempo, żeński wokal, więc tu jest fajnie to sprecyzowane.
Okej. Okej. No to są bardzo takie, powiem Ci, konkretne wskazówki w Perplexity dostałeś.
Jak to Perplexity? Nigdy nie zawodzi. Więc tutaj stworzyłem polską piosenkę Wśród ciszy miasta budzą się, szukają drogi tam, ale niech to lepiej zaśpiewa nam Suno. Możemy też to edytować, żeby Suno sam nam napisał tekst.
Okej. Widzę, że wybrana jest wersja trzecia tutaj jeszcze modelu. Tam w prawym górnym rogu, tak?
Tak, i tutaj niestety zła wiadomość, wersja 3, jest tylko 3,5.
3,5. Okej.
Żeby zrobić wersję 4, niestety musielibyśmy zapłacić około 10 euro za miesiąc, żeby skorzystać z tej wersji 4, V4, ale chcę pokazać, jak ta darmowa wersja działa.
Okej. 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 Okej.
I za chwilkę alternatywę, bo tam mamy najlepszy model w tej drugiej alternatywie, więc proszę, czekajcie razem z nami. Więc tu wkleiłem tekst, tu mamy styl muzyczny, jaki chcemy, żeby był.
Okej.
To jest fajna opcja, ale to już niestety też w wersji tak.
Persona, tak? Czyli, że można stworzyć jakąś swoją taką z góry ustaloną.
Nie do końca. Tu możesz, zobacz, jak ładnie nam tu opisuje, czyli wybierasz, jaki głos ma kogoś skopiować, na przykład Adele, jaki styl, coś w tym stylu.
Okej. A, okej, czyli kogoś konkretnego, znanego. No i teraz powiedz mi, że ten model nie był trenowany na piosenkach z prawami autorskimi.
<laughs> Tutaj chciałbym jeszcze zaznaczyć, bo to jest w darmowej wersji, bardzo ważna rzecz, możesz uploadować audio, czyli możesz wrzucić swój plik audio i ten plik audio mówi na przykład o rytmie tej muzyki, czyli na przykład na pianinie konkretne bity, które chcesz, żeby tam były, albo jakiś coś tam do gitarki.
Okej. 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 Kurczę, ale to wygląda tak z tego, co ty mówisz, że tu trzeba naprawdę, żeby taki super efekt osiągnąć, trzeba naprawdę umieć promptowanie do tego Suno.
Wiesz co, no pokazujemy teraz, co trzeba zrobić, więc piszesz sobie w czacie GPT piosenkę albo kopiujesz jakąś znaną, zmieniasz styl, czat
Okej. Okej. W Perplexity może nawet lepiej, bo ona może zaciągać z internetu też takie wzorce, jak mogą te prompty wyglądać, nie?
wcześniejsze. Dla twórców, jak tworzycie jakieś kontenty, no to ja bym w ogóle dawał instrumental. Niech to po prostu będzie muzyczne i tylko podkład muzyczny bez tekstu.
Okej. Czyli instrumental mamy bez wokalu.
Dokładnie.
Okej.
Upload audio, tutaj są ograniczenia, bo w płatnej wersji możemy zrobić tak, że mogą się na przykład dograć tam, czyli możesz przedłużyć sobie tą piosenkę, albo możesz, żeby powiedzmy nagrałeś już z wokalem, z audio, ale chcesz, żeby tam była jeszcze gitara.
Okej.
No i to się jeszcze dogra do tego i to wersja Pro już daje takie możliwości. Ale zobaczmy, co zrobi nam wersja darmowa.
Okej.
Test 1 to nazwijmy i dajmy create. Zobaczymy, po ile to potworzy nam, bo w wersji, tak jak w innych portalach, trzeba chwilkę poczekać.
Więc tutaj nam się na dole generuje, tak jak wcześniej generuje nam dwa przykłady, już jest wygenerowane, więc sorry, wina tu.
Wow, no to mega szybko to zadziałało.
Więc sprawdźmy, co nam tutaj stworzył. O, jakieś fajne takie. Ale tu jest jeszcze, słyszysz? Stare audio.
Wśród ciszy miasta budzę się.
No. Ja tu słyszę ten pogłos. To jest to, co jest. Jak się nazywa ten znany program do tworzenia muzyki, co ludzie wszyscy. Audiotune.
Nakłada się nam głos z piosenką, więc będziesz mówił, jak piosenka gra.
Otwieram oczy, dziś widzę.
Ja tu słyszę Audiotuna, nie jestem zadowolony ani trochę.
Audiotuna, wiesz co, no nie wiem, mi się to podoba w ogóle, to... Kurczę, przypomina mi to mega jakąś piosenkę. Jest to do czegoś mega podobne, ale nie wiem do czego.
Napiszcie mu w komentarzu, że to było tandetne, bo to jest tandetne, naprawdę. Ja ci pokażę, co jest zajebiste zaraz.
Wśród ciszy miasta budzę się.
Tu słychać się takie, ten metaliczny pogłos, słyszysz?
Czeka mnie sen. Przyszłość już.
Jak dla mnie to jest...
Audiofilem to ty nie jesteś.
Jak dla mnie to jest zajebiste.
To przejdźmy do drugiego programu, bo V4 tam była różnica, więc jeśli chcecie korzystać z Suno, to ja bym i stworzyć fajną piosenkę, to ja bym skorzystał jednak z płatnej wersji, bo tu jeszcze w tej V3,5 to jest to, co było wcześniej.
Kurczę, jak dla mnie to i tak w ogóle jest kosmos to, co teraz stworzyło.
To ja Ci pokażę, co stworzyłem na próbę. Wejdźmy teraz na program
Udio.
Udio.
<laughs> Udio.
Dobrze, i tutaj podobnie, jak damy Create, możemy tutaj stworzyć naszą piosenkę. Dajemy gatunek, dajemy mniej więcej styl, dajemy nostalgiczny, inspirowany lata 80.
Okej. Okej, no w ogóle my powiedzmy, o czym ta piosenka jest, no bo tutaj w przypadku Suno o tym nie powiedziałeś, że to jest męski wokal śpiewający o podróży nocą przez neonowe miasto.
Tak.
I tam też to było, tak?
Tak jest.
Coś takiego. No dobra, no.
I tutaj mamy to samo, nocne światło, tyle, że tutaj możemy skorzystać z najnowszej wersji.
Okej.
Zobacz, tak dajemy Udio 1, 3,
Okej. A ty jakoś masz taką blokadę, żeby wypowiedzieć to Udio. To jest jak audio bez A.
Udio. A, audio, Udio, Udio. Dobrze. To, co możemy tutaj zwiększyć, możemy dać trochę więcej różnych opcji, czyli możemy powiedzieć, od kiedy ma się zacząć tekst, ma śpiewać.
Okej, a to już są mega zaawansowane opcje. Kurczę, no dobra, no.
Siła promptu, czyli jak bardzo ma być to, co napisaliśmy, adekwatne do tego, co nam stworzy.
Okej.
Lyric strength, czyli jak bardzo, tutaj jak to ładnie nazwać?
Jak mocno napisy, czyli treść, napisy, no nie napisy, jak mocno tekst piosenki wpływa na to, co się w tej Piosence znajduje, czyli.
Tekst. Okej.
No pokaż to jeszcze tam, tą podpowiedź. Czyli, że jak obniżysz tą wartość, to dźwięk może być bardziej naturalny, ale tekst będzie trochę bardziej ignorowany.
Okej.
Ok, czyli to jest takie trochę zgranie tekstu z dźwiękiem.
Okej.
Na ile to ma być, wiesz, na ile ma mocniej się kierować samym tekstem, a na ile bardziej dźwiękiem, nie?
Tutaj też możemy, tylko to już jest w wersji Pro, dawać taki prompt negatywny, to co jest w czacie GPT, czyli co się nie ma pojawiać.
Tak to ja to rozumiem z tego opisu. Okej, czyli eliminować to, czego nie chcemy.
Tak.
Dobra, spoko.
Więc to jest też, myślę, super opcja. No i wygenerujmy to w takim razie.
Kurczę, no to już profesjonalnie też powiem Ci, tak wygląda, że.
O, dobra, tutaj nam generuje. I tylko posłuchaj tej różnicy. Ojejku, dałem 4 razy. Szkoda naszych tych żetonów, bo tam w darmowej wersji mamy ich tylko kilka. Dobra, Kuba, widzę, że tutaj nam się to generuje niestety trochę, ale ja chcę Ci pokazać, co wygenerowałem, zanim przyszedłeś.
No jasne, śmiało.
Na próbę po prostu.
Dobra, a wiesz co, a zanim to odpalisz, to zróbmy taki przerywnik, taką dygresję. W ogóle, co ty myślisz o tym teraz, w jakim to jest stanie aktualnie? No przecież jak dla mnie to w ogóle odbiera jakimś takim, wiesz, twórcom, którzy nagrywają różne jingle, jakąś miksują muzykę i tak dalej, no to w ogóle ich pozbawia roboty chyba, no.
To daj mi tylko chwilę. Wysłuchaj tylko ten kawałek, proszę.
No dobra.
Zobacz tą różnicę.
Patrzę w twoje oczy, czas w miejscu staje.
Prawie jak Brodka.
Jak ta?
Każda chwila sto się zda.
O, wygenerowało nam się nasze. Wygenerowało nam się nasze, więc to zostawmy. I zobaczmy, co tu stworzył. Lata 80. Ale tekstu nie widzę, nie słyszę. Coś tu brakuje tekstu. Chyba coś zrąbaliśmy.
A nie zaznaczyłeś instrumental? Write lyrics. Aha, nie. Bodajże lyrics auto-generated.
Ha.
No a co to jest ten write lyrics i jakbyś tu dał?
No to tutaj powinno być.
A, no dobra. No dobra, no ale to i tak jak na instrumental to było mega fajne.
No ale zobacz ten pierwszy głos, co Ci pokazałem wcześniej. Jeszcze pokażę Ci ten drugi, co za...
Patrzę w twoje, twój śmiech,
Zostaw to na chwilę, tak żeby można było posłuchać trochę.
rytm, co płynie harmonią.
Normalny kobiecy głos.
W wspominach jest to warto prasze zda.
Trzymasz? Wiesz co, powiem ci, jaki ja mam problem. Ja mam teraz taki problem, że jak słucham Spotify'a, to ja już te wszystkie piosenki słyszałem i mi się to cały czas powtarza, że ja tam, wiesz, jakieś takie, no nie wiem, rockowe, trochę ja takie słucham, trochę takich bardziej popowych, dynamicznych. Trochę to wszystko się powtarza, nie? Lubię takie właśnie lata 80., trochę lat 90.
Okej.
I kurczę, powiem ci, że już czasami mi się nawet nie chce tego włączać, bo to jest wszystko to samo. I teraz tak myślę, kurczę, jakby tu można było sobie po prostu wejść i na takiej jakości piosenki sobie włączyć jakiegoś konkretnego gatunku, no jest to mega i nigdy tego nie słyszałeś. Każdą piosenkę słyszysz pierwszy raz. To jest mega, tak jakby z punktu widzenia słuchacza fajne, nie tylko twórcy.
Wiesz co, no to zależy. No jak słuchaliśmy przed chwilą w Suno AI, to ja bym tego nie chciał słuchać na co dzień, ale tutaj te piosenki już mi się podobają. W swoim jakimś stylu, moim zdaniem świetne rozwiązanie. Tutaj widzimy też, ile kosztuje subskrypcja w tym. Ja za chwilkę odniosę się do tego, co mówisz, bo skończyły nam się już żetony, bo mamy tylko 10 dziennie, więc codziennie możemy stworzyć.
No.
W tym nowym modelu zabiera nam 4 kredyty, więc dwie piosenki.
Okej.
Dobra, i 100 żetonów na miesiąc.
A ty puściłeś od razu cztery piosenki bez napisów. Znaczy bez tekstu.
No, niestety zwaliłem, ale za chwilkę się poprawię. Do czego zmierzam? Logout. Więc pewnie stary patent, który też stosujecie, czyli logujecie się na różnych kontach. Ja niestety tak robiłem, że no czasami bez sensu jest kupować subskrypcję,
Okej.
bo można po prostu sobie stworzyć nowy profil. Jak ja mam dwa maile akurat, które korzystam.
Okej, no dobra, no.
Describe the song, piosenka o kanale na YouTube Daniel i Kuba,
No dobra, to po kanale tam popraw. No dobra, o. No dobra, no okej. Jeszcze może napiszmy, co tam jest na tym kanale, tak?
który opowiada o nowościach ze świata. Patrz, jak ja szybko piszę, wymiatam dzisiaj.
AI.
Auto-generate, create.
No a nie tam write lyrics nie ma być?
<clears throat> Nie, ja bym to zostawił auto-generate, bo tutaj dajemy po prostu describe your song.
Okej. A tam.
Bo tutaj write a lyric, jak daliśmy, to tu mieliśmy wkleić tekst, a on tylko przeczytał opisz, jaka piosenka to ma być.
Dobra.
Więc tutaj on nam powinien już normalnie stworzyć.
Okej.
Zmieniam tylko na ten model nowszy. Tutaj zostawiam wszystko automatyczne.
A co, zobacz jeszcze, żeby mniej piosenek naraz wygenerował, bo nam wystarczy, może dwie nam wystarczą.
Zobaczmy, co się stworzy. O którym mówisz?
Nie wybierasz liczby piosenek? No bo znowu kliknąłeś cztery piosenki chyba, że się generuje.
Nie, dwie, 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 bo zawsze dwie, tylko ja kliknąłem dwa razy z niecierpliwości. Więc to z tego wynikło.
A, czyli klasyka. Wystaw fakturę, wystaw fakturę.
Tak. <laughs>
<laughs>
Tutaj coś razem w sieci nam się wygenerowało, ale to chyba nie jest ten nasz.
Nie, no to już było wcześniej chyba coś.
Tak, to takie chyba na powitanie.
Chociaż, a nie jest to... Echoes of...
Kanał mamy wspólny i już wie. Daniel i Kuba, to wszystko jest.
Takie reggae trochę.
W sieci robimy, co chcemy, już wiesz.
No mega.
Robimy wyzwania, zabawa aż po
A pokażmy ten drugi. A to hip-hop chyba.
Daniel i Kuba, nasz YouTube kanał, każdym filmem jak tornado wkraczamy w szał. Znowu razem czujemy łzy do boku.
Nie.
Na co dzień content, zero amoku. Nasze filmy to historia, wszystko na luzie, z kamerą.
Dobra, wyskoczył jakiś...
Ej, kurde, no ale mega fajne to jest.
No ale wyskoczył jakiś błędzik.
No dobra, no nie może wygenerować, no.
Nie może. To ja bym to zostawił, żebyśmy już...
No ale razem w sieci fajne, fajne wyszło.
No, razem w sieci, no...
A widzę, że nie jesteś przekonany. Kurczę, Daniel, jak ktoś by ci to pokazał rok temu, to byś powiedział... Aż mi się tutaj monstera, o którą zahaczam, aż się zbulwersowała też.
Masz rację, tylko ja chyba nie tworzę kontentu za bardzo reklamowego aż tak dużo, więc ja nie wiedziałbym, do czego to wykorzystać. Na razie dla zabawy zrobiłem to, na razie dwa razy użyłem tych programów jako prezenty.
Okej.
Raz po prostu na urodziny wygenerowałem znajomej, a raz grupce takich przyjaciół wrzuciłem to na tą grupkę, właśnie o trzech przyjaciółkach, bo mam tam właśnie trzy takie znajome i opisałem każdą z nich i to tam fajnie to wszystko zabrzmiało i to wtedy zrobiłem Suno AI i poprosiłem w ogóle, żeby to było coś, co wpada w ucho. I powiem Ci, że moim zdaniem to super wyszło.
Pokaż jeszcze coś, co tam masz innego, no.
Ale to jeszcze Suno i to wersji tej 3,5. I patrz, jaki w ogóle fajny rytmik. Do takiego stopnia, że znajome powiedziały, że cały czas to teraz nucą i wpadło im w ucho.
Dobry.
Cztery tam rytmem, czterech przyjaciół, każdy w swoim rytmie. W sercach mamy siłę, w sercach mamy ciszę. Idziemy przez świat razem, choć już mi wolniej jak wiatr, nasza przyjaźń nie trwa. Ja, Daniel, w ciszy znajduję swój spokój.
Patrz to.
Medytacja uczy, by odnaleźć pokój. W tej drodze nie idę sam. Mam was przy sobie jak ciepły promień dnia. Ona psychoterapeutka, duszy zdrowi.
No to tam jeszcze Oli, tam wiesz.
Kurde, mega.
Fajny pomysł na prezent, co nie? Więc ja widzę takie zastosowanie.
Ja pierdyku.
Teraz bym nie użył Suno, więc ja Wam teraz polecam do użycia tego właśnie te Udio.
Udio.
Dałbym po prostu create, stworzył sobie w czacie GPT piosenkę, dał write lyric i tutaj to wszystko ładnie napisał, a nie tak jak ten błąd popełniliśmy wcześniej. Więc moim zdaniem to tyle. Ja bym to już nie przedłużał. Podsumowanie jest takie, że Udio moim zdaniem na chwilę obecną, jeśli chcemy darmowe używać, będzie lepsze. Jeśli chcemy zainwestować, no to Suno moim zdaniem daje troszkę więcej opcji.
Okej. No i dobra, no i teraz No jaka jest w ogóle taka przyszłość? Znaczy w ogóle jak ktoś sam śpiewa i Suno już w tej wersji czwartej masz na takim poziomie, ten wokal, jeszcze w ogóle jakieś takie mega wysokie tony, że jesteś w stanie stworzyć piosenkę z AI i nie, to jest nie do odróżnienia jakościowo.
Tak i nie, pewnie audiofile będą w stanie jeszcze to rozróżnić, to jeszcze nie jest ten poziom taki audiofilowski, ale to, do czego to jest super, to jest super jako narzędzie, jeśli jesteś muzykiem, czyli właśnie dogrywki, znalezienie jakiegoś podkładu, robienie sobie tych chórków. Myślę, że super. Wiem, że teraz jeden z artystów, napiszcie w komentarzu, który, bo zapomniałem, w ogóle zrobił konkurs na piosenkę właśnie wygenerowaną z AI.
Okej.
Właśnie to była chyba promocja Suno, tego najnowszego.
No jestem kompletnym laikiem, jeśli chodzi o, wiesz, w ogóle muzykę i nie znam się i tak dalej. Natomiast no kurczę, no to co ja tu słyszę, to jest kosmiczny poziom.
To, co jeszcze, ja bym jak do tego podchodził, to trochę właśnie do tego Audiotuna. Wydaje mi się, że tak wcześniej wszyscy narzekali na Audiotune, pewnie są nadal tacy, co narzekają.
A co to jest w ogóle?
Audiotune to jest program, który powoduje, że nawet youtuberzy i influencerzy potrafią śpiewać.
Okej.
Czyli śpiewam, to jest tak, jakbym ja zaczął śpiewać, używam Audiotuna i to on tworzy, że dogrywam się do rytmu.
I podkręcę ci. Okej.
I tam wtedy to takie ma brzmienie trochę jak Suno 3,5.
Okej.
Wtedy bym powiedział, że Suno 3,5 będzie nawet lepszy niż może influencer z Audiotunem.
Okej. No dobra.
Ale gdyby ten influencer nagrał swój głos, wrzucił, uploadował to i stworzył piosenkę właśnie z Udio lub Suno, to myślę, że to mogło być nawet lepsze rozwiązanie i może tańsze niż użycie Audiotuna.
I patrz, kurczę, mamy grafiki, obrazy, mamy dźwięk piosenki, na jakim to już jest poziomie w porównaniu z tym, jak wyglądało to rok temu, czy półtorej roku temu. Jak to się rozwinęło. No, masakra.
Kuba, ja widzę, że my przedłużamy ten odcinek i ja chciałbym dać nagrodę dla tych, którzy zostali z nami do końca. Dwa ciekawe newsy. Pierwszy ciekawy news, o którym będę chciał powiedzieć później. Salt Altman, ten z OpenAI, główny Salt Altman, zrobił eksperyment i dawał, jak to się nazywa, dochód bezwarunkowy, w sensie płacił $1000 miesięcznie grupie chyba 2000 ludzi, żeby zobaczyć, jak taki dochód gwarantowany wpłynie na całe społeczeństwo.
Sam Altman. No. No. Komu? Okej. No.
Czy to będą plusy, czy będą minusy tego, co się z nimi wydarzy.
Wiesz, że jestem przeciwnikiem.
Powiem Ci, jakie są wyniki tego eksperymentu, ale w kolejnym odcinku.
No.
To jest pierwszy news. Drugi, no to są newsy.
Ale to miałeś dać jakąś nagrodę widzom, a nie taki cliffhanger.
Sorry, ale drugi news już będzie ciekawszy. To jest to, że Mamy mnóstwo nowości od OpenAI. Będzie to 12 różnych nowości, o których powiemy w kolejnym odcinku. Tych newsów, tych nowości na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywamy ten odcinek, jeszcze nie ma, dlatego nie jestem w stanie powiedzieć co, ale na 80% będzie w końcu dostęp do Sory, bo już były wycieki, testy beta Sory.
Sory, czyli modelu do generowania wideo.
Tak, który będzie najprawdopodobniej pod subskrypcją czatu GPT, więc jeśli subskrybujesz Open ChatGPT, to będziesz mógł też generować wideo, już nie tylko grafiki.
Wideo.
Wideo. No to widzicie, no to to jest moje miasto.
Subskrybujcie. Znowu mieliśmy powiedzieć to wcześniej, ale jeśli to trwałeś tak długo, to znaczy, że kurczę, no, że coś tu ci się musiało podobać.
Dawajcie lajki.
W związku z tym zachęcamy do subskrypcji, to nam pomaga w rozwoju kanału. I no i co?
I tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzięki, cześć.